Hej, dzisiaj kolejny odcinek z, stylu, z, z cyklu mitów sprzedażowych. Dzisiejszy mit, uwielbiam go, ale on nadal jest mitem. Marcin, oni do mnie wrócą. Czyli mit, który pojawia się, kiedy mówisz mi, że nie zamknąłeś transakcji z klientem na spotkaniu, rozstajecie się, każdy przechodzi do swoich własnych obowiązków, ale klienci, jakkolwiek by to rozumieć, do ciebie sami wrócą. Czyli rozłóżmy to na czynniki pierwsze. Wtedy, kiedy byli z tobą, kiedy spotykali się z tobą, kiedy widzieli się na telekonferencji, kiedy siedzieliście twarzą w twarz, kiedy rozmawialiście i mogłeś wywierać największy wpływ, nie domknąłeś transakcji. Coś stanęło na przeszkodzie, czego nie wiedziałeś, z czym sobie nie poradziłeś, czego nie zrobiłeś lub nie wiedziałeś, jak zrobić. I teraz rozstaniecie się ze sobą, będzie kilka godzin, kilka dni, kilka tygodni no, tego zastanawiania się, poszukiwania po stronie klienta, po czym klient spontanicznie, nie spotykając się z tobą, nie słysząc niczego nowego od ciebie, nie dostając żadnych nowych sygnałów od ciebie, i tak do ciebie wróci. E, mam do powiedzenia tylko tyle. Nope. No nie, nie i jeszcze raz nie. Nie wróci. Te wszystkie przykłady, które podajesz na obronę tej tezy, na obronę tego mitu, to są wyjątki od reguły i rzeczywiście czasami wyjątkowo sporadycznie się zdarzają, natomiast naszą głupotą jako handlowców jest to, że my się trzymamy jak zwierzęta po prostu zębami i pazurami tych przykładów, żeby uzasadnić, że mit oni do mnie wrócą rzeczywiście nie jest mitem, tylko jest prawdziwą strategią budowania dobrej zawodowej przyszłości. No nie, przykro mi, ale tak nie jest. Nikt do ciebie nie wróci, bo nikt ciebie nie pamięta po sekundzie, jak zakończył z tobą spotkanie. Wszystkiego dobrego, nie żyj mitami, żyj prawdą, działaj, a zobaczysz różnicę. Do zobaczenia, to były moje dwie minuty.